Siemanko, ja jestem Zizu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z TikTokami. Ja TikToki nagrywam dość rzadko, bo jednak Minecraft algorytmy bardziej lubią na moim kanale, ale może uda wam się zmienić, klikając łapkę i suba. Chciałbym wam się też pochwalić, że właśnie wbiliśmy tutaj, pokażę się, 200 subskrypcji na kanale, więc zostaw suba, żeby było więcej. No i też tutaj zaraz pokażę wam się taka karta, gdzie będzie odcinek, który był ostatnio nagrany i też was do niego zapraszam. A my przejdźmy do TikToków. Zauważyłem, że Verui postarał się i mega się postarał. Nie spodziewałem się, że na tym kanale będzie tyle TikToków do ogarnięcia, oglądania. I nie byłem przygotowany. Ja dawno nie było odcinka i nie wiedziałem, że on dalej dodaje jakieś fajne TikToki i wynajduje i naprawdę tego jest mnóstwo. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś powtórek niż w ostatnich odcinkach i coś fajnego, jakieś serduszka, fajne perełki znajdziemy. Oczywiście na śmieszne będzie haha, jak coś głupiego będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie spoko i jakoś przejdziemy przez to przejdziemy razem. Ja mam cały czas manię patrzenia się na OBS-a z przyzwyczajenia, jak do was gadałem, bez kamerki niż w kamerkę. No niestety. Dobra, zaczynamy. O, dalej się patrzę w OBS-a. Debil, no debil.
Czy nie boisz się, że jutro umrzesz?
Oho.
Czeku! Ja mieszkam w Polsce! Przecież 50% mojej stawki godzinowej to jest litr paliwa! Ja tu się boję jutro żyć!
No, chyba tutaj powinien być update'ik, bo to jest z grudnia. Teraz to jest 70%. Nie no, beka. No 50% jak nic. O, kawusi się miałem napić, a jest gorąca. A! Dobra, idziemy dalej. Dobra, to było głupie. Miałem powiedzieć, że to jest skill. Ale tego się nie spodziewałem, nie? Tego się nie spodziewałem. Veruj, jesteś chory.
All I need is a love tonight. All I need is a love tonight.
<laughs> No, coś czuję, że chyba wiem, co tu będzie.
Raz, dwa, trzy.
Kurde, zawsze ten jeden sąsiad. No i gościu dobrze rozkminił, nie? Haha, +1. Oho. Cosplay. O kurde. No i to jest skill, widzowie. Jeszcze raz. To dla was. Wiem, że chcecie zobaczyć to jeszcze raz.
To jest potężny pies. Robi wrażenie. Kto utrzyma tak wielkiego potwora? Ja pierdzielę, nie, pies, petarda, muzyczka tsunami, czego chcieć więcej, nie? O, ogonem majdał, ogonem majdał, widziałeś to? Ogonem majdał.
Llegó el sistema que te faltaba para que tu simulador sea
Ej, to widziałem. To widziałem. Gościu robił dziwne symulatory. Zobaczcie, bo ja to chyba skądś znam. I zobaczcie.
real.
<laughs>
Simulador de choques.
Czajcie symulator wypadku.
Vas pisteando como un campeón y de repente, de atrás, pumba.
<laughs> Monitor wywalił. Ej, co ludzie mają w głowach, że wymyślają takie dziwne rzeczy, nie? Ja pierdzielę. Mi byłoby szkoda sprzętu. O jaka babuszka! <laughs> Oj, biedna babuszka. <laughs> Babuszka trochę zimy chciała skorzystać, wiecie, pojeździć i co? I tak wnuki się bawią babuszkami, no. Nie, ładnie. Widzicie? <laughs> O kurde. Ten co odwali, nie no, dobry, dobry patent. Nie wiem, czy to ludzie wykorzystają do gry w CS-a. Ale ten moment, kiedy ziomek ogląda pulpit. Powinna być jeszcze ta nutka, no. Wow! Widzieliście to? Aż mnie zabolały cojones. I to Wii to nie jest takie Wii. Dobra, to było śmieszne. <laughs> Szkoła w Polsce, tak to było. Ciekawe, czy jeszcze są w szkołach te tablice zielone. <laughs> Jeszcze powinno wejść <laughs> ten filmik taki, nie wiem czemu na TikToku widziałem wiele razy filmik, na zasadzie, że później women <laughs> i gościu kawę pije women.
Women.
O!
Aż mnie ja zabolały znowu cojones. Nie wiem, o co chodzi, weruję, ale to już kolejny filmik jest z rozbijanymi cojones samca. O, weruj.
Let's have some
Uuu, widzowie. Moment, smacznej kawusi, sami wiecie kogo, a smacznej herbatki nie lubimy podatków. Zobaczmy to razem.
fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.
Tego jeszcze nie widziałem, żeby kot w suficie był. <laughs> Kot w suficie, tak o.
Нихуя себе.
<laughs> Kurwa, ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz, patrzcie to, kurwa. <laughs>
Нихуя себе.
Ja to mina tego chłopa, co się odjeba.
Блядь. Ебал.
One eternity later.
Ten jeden ziomek, co musi zaliczyć przedmiot, nieważne, co by się odjebało. Nie? Masz zagrożenie i nieważne, dzisiaj zaliczasz. Nieważne, że płonie klasa. Ty musisz zaliczyć. <laughs> Ja pierdzielę, głupota. <laughs> Podpalił ktoś szkołę.
Czy grałeś jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo, Dragones Drunk,
Dragony Drunk i Diabolo. Dwie najgorsze, najbardziej rakotwórcze gry, które mogą sprowadzić was na złą stronę. Usłyszmy, co przewodnik naszej młodzieży ma nam do powiedzenia.
Quake,
Quake!
RPG,
RPG!
Pokemony,
Pokemony!
kieszonkowe potwory.
Kieszonkowe potwory!
Czy grałeś
Najgorsze są te Pokemony. Co tu się stało? Patrzmy, memy, które wykradłem ze strefy 51 part 2. <laughs> Filmik głupi. Zamiast wykradać memy ze strefy 51, wykradnij słownik, byczku.
Emotional damage.
So my me
Ty mają ziołka w klasie! Papugę, gołębia do klasy. Nie wiem, czy opowiadałem wam kiedyś historię o gołębiu. Mieliśmy kiedyś coś takiego, że znaleźliśmy rannego gołębia, zanieśliśmy go z kumplem, albo z dwoma kumplami, nie pamiętam. Zanieśliśmy go do weterynarza. Weterynarz za darmo dał mu jakiś zastrzyk i powiedział, że za tydzień powinno być wszystko w porządku, że zrobił sobie coś tam ze skrzydłem. Nie, że złamane, tylko właśnie nadwyrężył, zerwał mięsień, coś miał, że nie był ptakiem nielotem. No i <laughs> zanieśliśmy go i kumpel wziął karton, poszliśmy do sklepu, załatwiliśmy karton i zrobiliśmy mu legowisko, a nie mogliśmy go trzymać u mnie w domu, czy u kumpla, czy gdzieś. To stwierdził, że da go do suszarni. Okazało się, że to był jednak błąd, bo ktoś otworzył okno w suszarni i kot wszedł przez to okno i kolega rano poszedł zanieść trochę mleczka, wody i gołębia już tam nie było. O nie! To jest zło! To jest zło! Ale gościu <laughs> zrobili pranka. <laughs> Matka z córką zrobiła pranka, że rodzi grubo. O, faceci. Dlaczego robią takim... <laughs> Coś w tym jest. Do fotki? <laughs> Serduszko poszło. Ups. Ale coś w tym jest. <laughs> A to już... Fotka musi być dobra, nie? <laughs> O, coś w tym jest, coś w tym jest. O? Dobra, kupiła mnie. Marvel zawsze dobry. To jest Spider-Woman. Spider-Girl? Kurde, Girl czy Woman? Dobra, tą Spider-Woman, Girl i tak dalej. Kończymy dzisiejszego TikToka. Mam nadzieję, że wam się podobały TikToki. Ja mega miałem problemy z nagraniem tego odcinka. Miałem problemy z audio, miałem problemy z wideo, miałem problemy z monitorem, miałem problemy ze wszystkim dzisiaj. I naprawdę ja mam tutaj gulę, a żyła mi wychodzi normalnie, nie wytrzymię za chwilę, bo tak mi podniosło ciśnienie, miałem ochotę wywalić ten komputer i spać. Ale stwierdziłem, że dokończę ten odcinek. Masakra, ciężki dzień, nie wiem czemu nic nie szło po mojej myśli dzisiaj i wszystko jest pod górkę z tym odcinkiem. Więc dajcie łapkę w górę, że doceniacie moje starania, bo masakra dzisiaj, masakra. Więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Dziękuję wam, cześć i czołem. Nara!